Marta, z numerem 32 Gedroit Maria, z numerem 35 Paszowska Marzena, z numerem 39 Nowak Alina i z numerem 77 Kozieł Paulina. Trenerem zespołu jest pan Wąs Zdzisław. Nasza doskonała aktorka pani Halina Kutawska, którą również serdecznie witamy na dzisiejszym meczu.
Byśmy chcieli utrzymać ten poziom sportowy w przyszłym sezonie.
Jeśli pierwsze 20 minut przetrzymamy i drugie 10 minut, to ten mecz wygramy.
Potrzeba My mamy chcielibyśmy grać o coś więcej.
Dla mnie ten mecz miał trwać pół godziny, bo wiedziałem jedną rzecz, że jesteśmy na tyle przygotowani w tej chwili, że z upływem czasu będziemy po prostu tą przewagę zyskiwali.
W tej chwili mamy poukładane składy, jest jakiś tam ale naprawdę gdybyśmy też zyskać nowych sponsorów, którzy by nam w jakiś niewielkim stopniu pomogli, jak również może miasto by tak
Bałem się tylko jednej rzeczy, żeby Ruch w pierwszych minutach nie odskoczył na kilka bramek, bo wtedy wkrada się nerwowość, prawda? I niepotrzebne później są odpały rzutowe i tak dalej.
przychylniejszy wzrok zobaczyło na naszą drużynę, bo super chciałbym przypomnieć, że
Wydaje mi się tak, zbyt nerwowo zagraliśmy te pierwsze minuty meczu.
to też jest rewelacja drużyny.
Czym dalej było, to było jaśniej dla nas.
Pani Kasia Kandolec również walczy w tej chwili numerkach młodszych finałach.
Uważam, że dziewczyny były do tego dwumeczu bardzo dobrze przygotowane i to było widać, bo wszyscy działacze Ruchu powiedzieli jednoznacznie: gratulujemy Ci, Zdzichu,
Także my potrafi robimy rewelacyjną myślę, że tych, którzy to robią, naprawdę wszyscy drużynę sportem naprawdę chcielibyśmy.
zespół jest rewelacją tych rozgrywek, to nie muszę ukrywać, i powiedzieli prosto, że zespół był lepszy.
Panie prezesie, za co dziś należy pochwalić za ten mecz Chorzowski? Tego pojedynku jeszcze przejęły piłkę, jeszcze pędzi Karolina Młynarczyk i pokonuje
W tym momencie zakończyło się spotkanie dorosłe od miejsca 5-6. Przypomnę Państwu, że drużyna z Kielc, drużyna KSS Kielce zajęła piąte miejsce, wygrywając oba mecze z chorzowskim Ruchem, przypomnę, u siebie 40-28, a tutaj w dniu dzisiejszym 32-24. Gratulacje dla drużyny z Kielc za miejsce piąte oraz gratulacje dla chorzowskiego Ruchu za miejsce szóste.
Chciałyśmy się śpieszyć, myślałyśmy, że szybko zdobędziemy przewagę. Wiadomo, Ruch chciał na własnej hali wygrać to spotkanie. Na szczęście otrząsnęłyśmy się troszeczkę i z minuty na minutę już było coraz lepiej. Także bardzo się cieszymy, ponieważ wraz z dzisiejszym meczem zakończył się sezon, myślę, że bardzo dla nas udany.
Jakby ci ktoś powiedział przed sezonem, że będzie piąte miejsce, to byś uwierzyła?
Powiem tak, zawsze wierzę w najlepszy wynik, ale biorąc pod uwagę poprzedni sezon, nie.
Przybij mamie piątkę. Przybij mamie piątkę. No przybij. No przybij. Tak, super mistrzuniu. Dziewczyny bardzo fajnie grają. Naprawdę miło było popatrzeć na stary zespół, który się tak rozwinął. I cóż, mogę tylko powiedzieć brawo, brawo, brawo.
Poczekaj jeszcze!
Dobrze, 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 dobrze. Poszło!
Co? Się napiła chyba, nie?
No jasne.
Leją, leją, rozdawają pewnie.
Co? Ja? O, ale świetnie chyba.
Słuchaj, ciebie nie będę nagrywał.
<laughs> Przed halą.
Bo to nie.
No.